Ugryzły mnie, kurde. Raz komary, potem mrówki.
Nie no, teraz komary się nie pogryzą.
Ludzie mnie gryzą. Ja nie puszczę, tylko że mnie gryzie.
Dobra, nie puszczę.
Cześć, witajcie znowu w lesie. Co przyniesie, zobaczymy. W dzisiejszym programie, tak, oby.
Na pewno dobry odcinek.
W dzisiejszym programie jak zwykle jest ze mną kto?
Ludas.
Ludas. No i ja, Konrad Smunio, zależy jak to tamten patrzy. Przed chwilą
Dla kolegów raperów Smunia. Przed chwilą czytaliśmy książkę, gdzie tak pisał to gość jakiś z Wyborczej, czy z czego on jest?
<laughs> Tak. To już jestem dla kolegów raperów Smunio i dla przyjaciół. No, w sumie taka prawda. Więc jeżeli ktoś
Akurat Wyborcza w tej kwestii nie kłamie.
pierwszy raz im się zdarzyło, no cóż. Pamiętajcie o subach, o udostępnieniach, no i o komentowaniu. Czytamy wszystkie komentarze, przynajmniej staramy się. Wiadomo, jak będzie ich milion, no to sorry, ale nie damy rady. W dzisiejszym programie
Jak będzie milion, to będziemy się cieszyć, jeżeli nie będziemy ich czytać, więc postarajcie się, żeby
wtedy bota zatrudnimy, niech czyta <laughs> i wybiera jakieś różne, prawda? Ale w dzisiejszym programie skupimy się na czymś z jednej strony bardzo poważnym, z drugiej strony czymś śmiesznym, to znaczy z pewnej perspektywy, bo jak już coś jest na tyle przegięte w tym systemie i no, mówimy o trzeciej RP, tak, czy w ogóle o systemach różnych państw, że czasem się śmiejemy z różnych rzeczy, na przykład jak w Korei Północnej tego żona czcigodnego mistrza, czy jak on się tam nazywał, Kim Jong-ila, właśnie, żona wielkiego przywódcy zawróciła, żeby zrobić mu obiad w jakimś miejscu, bo w góry poszła, no i tam postawiono kamień pamięci i tam wygrawerowano, że w tym miejscu przypomniała sobie, że ma zrobić obiad.
w pewnej perspektywie, no. Wielkiego przywódcy.
No i z jednej strony to jest tragiczne, bo to pokazuje, jak zindoktrynowane jest to państwo, jak daleko posunięte są te mechanizmy, a z drugiej <laughs> strony to jest śmieszne.
A z trzeciej strony pokazuje dobre wzorce rodzinne, bo jednak żona, która wraca do domu, żeby zrobić mężowi obiad.
No tak, ale w dzisiejszym programie mamy do pogadania o sytuacji takiej dziewczyny Mariki, która, no dużo osób słyszało, która dostała 3 lata bezwzględnego pozbawienia wolności.
Pewnie każdy słyszał, wydaje mi się.
Abstrahując od problemów proceduralnych, jej zaniechań i tak dalej, nie powinno dojść do tej sytuacji, że 3 lata się dostaje za wyszarpywanie torby LGBT, bo można się z czymś nie zgadzać. Ja też miałem nieraz taką sytuację, że ktoś na przykład po klubowemu, ale akurat nie w sprawach klubowych, zaczął się wozić i mówił, zdejmuj tę koszuleczkę nacjolską. Nigdy nie zdjąłem na szczęście, bo to byli ludzie, którzy nie byliby w stanie mi jej zabrać, natomiast mogłaby się zdarzyć taka sytuacja, że ja bym, nie wiem, niósł flagę jakąś i gdyby ktoś mi ją wyrwał, to na 100% żaden sąd i prokuratura by nie zawnioskowała nawet o, nie wiem, 3 sekundy pozbawienia wolności za coś takiego, tylko by było, no, sprowokował, bo poglądy. A tu w drugą stronę mamy sytuację, w której no, pewna grupa mniejszościowa jest przez prokuraturę i sąd traktowana priorytetowo, jakby to były jakieś święte krowy. No i ta dziewczyna dostała 3 lata bezwzględnego pozbawienia wolności, uciekła na Ukrainę, potem wróciła do Polski.
I już rok odsiedziała. Rok za wyrywanie tęczowej torby. No po prostu jakaś aberracja i prokuratura ziobrystowska wnioskowała o te 3 lata i sąd się przychylił do tego i po prostu tak to było, więc sąd i prokuratura tutaj grali do jednej bramki, a przypomnijmy raz jeszcze, że prokuratura jest pod kontrolą ministra Ziobro.
Znaczy tutaj akurat minister Ziobro zainterweniował ostatnio i ona wyszła za jego przyczyną.
Ale w którym momencie? Po roku zainterweniował.
Dopiero jak się zrobił problem, tak, publicznie. Natomiast to też trzeba troszeczkę oceniać tak jak mówienie, że nie wiem, że Jan Paweł II nie zainterweniował w sprawie jakiegoś tam księdza, który był tam gdzieś na drugim końcu świata. To mniej więcej jest podobny jakby...
Ale Ziobro nie reaguje w wielu innych sytuacjach, nawet w mojej sytuacji.
Tak, to się zgadza, ale w tej kwestii myślę, że to nie można zrzucać na jego odpowiedzialność tak w 100%.
Zrobimy program, może bardziej wywiad ze mną, opowiem o tym, jak w praktyce działają sądy, bo mówienie o obcych sprawach, kiedy się nie było na nich, nie można mówić ze szczegółami. Natomiast ja z chęcią opowiem ze szczegółami, jak wyglądają sądy, sądy różnych instancji, w różnych miejscach, w Warszawie, jak to wygląda z perspektywy osoby, która niestety miała do czynienia z tą patologią, o której dzisiaj będziemy mówić.
Tak, no w sensie, jak chodzi o Ziobrę, to jest też osobny temat, bo to jest człowiek, któremu można dużo rzeczy zarzucić i no, ciężko jest tutaj wyczerpać tak naprawdę w 15-20 sekund mówienia na inny temat, więc to jest jakby, odłożymy to, myślę, gdzieś w przyszłości poruszymy, tak? I całej może Solidarnej Polski w ogóle. Natomiast kwestia jest tutaj bardziej tego, że jak absurdalna jest sytuacja w Polsce, że właśnie osoby o poglądach liberalno-lewicowych, tak, czy lewicowe pod rządami PiSu, który się kreuje na partię, która jest przeciwna temu, tak, w teorii oczywiście się kreuje, i tak jest postrzegana przez niestety też część społeczeństwa, to też jest jakby aberracją wielką.
Pod rządami PiS-u.
Natomiast też dzisiaj nie do końca o tym, dlatego napominam tylko na ten temat. Ale jeżeli chodzi o absurdalność tej sytuacji, to jeżeli tutaj dużo osób podawało przykład tego Margot, tak, to jest słuszny przykład w tym kontekście, bo to jest gość, który no, dokładnie, z kosą normalnie, w sensie gość, który też się śmiał z policji, wielokrotnie wykpiwał służby w Polsce.
Z kosą napadli na typa. Zdefraudował kilkaset tysięcy złotych i o tym mówił, że to zrobił.
Tak, i dodatkowo właśnie jeszcze coś takiego jak atak z nożem na kogoś, no to sorry, jakby ktoś to zrobił z klimatów nacjonalistycznych, czy nawet nie tylko nacjonalistycznych, nawet szeroko pojętej prawicy niepisowskiej, tak, w Polsce, to myślę, żeby dostał gruby wyrok szybko, bo sprawy są, takie tego typu sprawy są polityczne, a to, co robi PiS tutaj, to niestety podwija ogon, jak przestraszony lis, czy nie wiadomo co, i ucieka od takich spraw i ewidentnie boi się to robić, tak? Bo co by powiedzieli w Unii Europejskiej, co by powiedzieli na Zachodzie, co by powiedzieli w Ameryce, tak, tam gdzie PiS odpowiada.
A ta szybka dygresja, jak ja mówię im, bo oni mówią, no bo co powie Unia, co powie tam. Ja mówię, no i co powie, co cię to obchodzi, co powie? A on mówi, no bo jesteśmy w instytucjach, to wyjdźmy z nich. O, wyjdźmy, aha, <laughs> aha, wyjdźmy. Mówię, no tak, jeżeli gdzieś nas cisną za coś, że nie możemy być sobą, a ty mówisz, że najlepsza droga to ucieczka, czy chowanie się, czyli powstrzymywanie tego wszystkiego. Jak powstrzymujesz coś?
Powstrzymywanie to jest w ogóle najgorsze.
Jak coś możesz powstrzymać, jak się kulisz przed wszystkim, boisz się czegoś i tak dalej.
Znaczy,
I prowokujesz do tego, że jeszcze większe środki są kładzone na to, żeby właśnie przepychać różnego rodzaju postulaty. No tutaj Sierakowski jeszcze dzisiaj ciekawie mówił, jak wysłałeś mi.
To ja ci wysłałem tego shortsa, no.
Tak, to możesz powiedzieć o czym, może nawet go wstawimy.
To był short, zdaje się, nie pamiętam dokładnie, co on tam mówił.
O laicyzującym się społeczeństwie.
A, dokładnie, mówił, że jakby społeczeństwo w Polsce przestaje być...
To u Paciorka było w ogóle.
No, u Paciorka, który też nas kiedyś wrzucał na story chyba, zdaje się, też już mu spadły zasięgi, ale nieważne.
Na Snapa.
Na Snapa, możliwe, to jeszcze wtedy były czasy Snapa. To on mówił, że w Polsce to społeczeństwo jest w ogóle niereligijne dzisiaj, tak? To społeczeństwo jest takie, że 3% osób, zdaje się, on tam podał spośród katolików, którzy są przeciwni grzechom, tym przeciwko szóstemu przykazaniu.
Nie, ogólnie mówię o młodzieży.
To troszeczkę, no o młodych ludziach, ale to jest może troszeczkę nawet przerysowane, ale coś w tym jest, że to społeczeństwo się mocno liberalizuje, tak? I to jest prawda. Natomiast problem tutaj tego, jakby taki osoby typu Sierakowski czy inni lewacy, to oni będą jakby zbijać pianę na tego typu doniesieniach, bo wiadomo. Natomiast problem, jaki ja tutaj widzę szerszy, to jest to, że prawica w Polsce nie potrafi kontratakować i przez to to się przesuwa. To się nie przesuwa przez to, że lewacy atakują nas, bo będą.
Ale narracja też jest taka, musimy powstrzymać coś tam. Nie powstrzymywać. Naszym zadaniem nie jest powstrzymywać. Naszym zadaniem jest kontratakować i przejmować pozycję wroga, żeby dalej go spychać. Po prostu do takiej sytuacji, w której znowu będzie sytuacja, że chcemy tylko odwiedzać się w szpitalach. I to powinna być maksymalna narracja lewicy, jakakolwiek jest dopuszczana, tak? A teraz kilka lat minęło, już Biedroń nie mówi o odwiedzaniu się w szpitalach, tylko ten sam gość, który w telewizji mówił jedno, a potem mówił za kulisami, no jeszcze nie możemy mówić takich rzeczy, bo społeczeństwo tego nie przyjmie. Musimy do tego stopnia doprowadzić, że znowu nie przyjmie tego, po prostu. Ale wracając do Mariki może.
Musimy, ja jeszcze tutaj tylko dopowiem szybko i zaraz wrócimy. My musimy jako też szeroko pojęta prawica umieć przesuwać jakby dopuszczalne poglądy w przestrzeni publicznej w drugą stronę, nie kontratakować i powstrzymywać, żeby to się zatrzymało na danym momencie. Tak to robią jacyś neokonserwatyści, ale oni nigdy nie wygrają. My musimy umieć, jakby przedmiotem naszych ataków musi być osoba, która nas atakuje. My musimy ją zniszczyć i przesunąć to w stronę prawidłowych poglądów, więc musimy doprowadzić do tego, żeby niedopuszczalne było w ogóle mówienie o czymś takim, jak to, że pary homoseksualne są normalne na przykład, tak? Jeżeli do tego doprowadzimy, to będzie dobrze. To powinien być nasz cel, ale wiadomo, że to się przyczółkami zdobywa, tak?
Ale ja nie rozumiem jednego, myślenia tego typu, że coś jest zdeterminowane, że rewolucja następuje i my tylko możemy powstrzymywać.
Powoli.
No nie, no tak to nie jest. W historii mamy przykłady, że coś odbijało od bandy w jedną czy w drugą stronę.
No i to radykalnie szybko, tak?
Cyklicznie po prostu. I trzeba ludziom to wytłumaczyć najpierw, że jeżeli chcesz zmieniać rzeczywistość, to nie po to, żeby powstrzymywać, tylko po to, żeby rzeczywiście wykorzystywać w jakimś konkretnym celu. Tutaj na przykład właśnie cofnięcie pewnych rzeczy. To jest plan minimum, cofanie pewnych kroków, które poczyniła lewica, a z drugiej strony dobrnięcie po prostu do realizacji naszych celów społecznych. No bo jeżeli dopuścimy do tej sytuacji, że każdy będzie katolik, bo taka narracja jest głupia wśród większości katolików, no, że już rewolucja idzie, ojejku, już zaraz będzie źle, coraz gorzej, my musimy powstrzymywać to.
To po prostu jesteśmy przegrani. Powstrzymywanie nie jest walką. Walka jest przejmowaniem pozycji wroga. I to tak jakby ktoś powiedział, że celem naszego wojska nie jest zajmowanie kolejnych osad, tylko bronienie swoich. No.
No tak, tak jak wyobraźcie sobie właśnie, to krótko, kończymy tę dygresję powoli.
Jakby Władcy Pierścieni ktoś by powiedział, nie, Isengard spoko, niech se tam ten stoi.
<laughs> No na przykład, ale to jest jeszcze podam przykład bardziej realistyczny z aktualnej historii. Tak jakby Ukraińcy sobie stwierdzili, nie, nie, my już nie próbujemy odbijać naszych terenów, tylko się zatrzymać w tym miejscu, gdzie Rosja doszła i tak już walczyć do końca. No to jest podejście prawicy w Polsce i bardzo często przez to prawica się daje dalej spychać, bo to jest oczywiste, że będzie się dawała.
Do spraw społecznych, żeby nie było, że ktoś zaraz złapie za słówko i powie, że prawicy względem Ukrainy.
Nie no, ale to my wytłumaczymy jakby ten. No nie, no to wiadomo, ale to ja podałem jako przykład abstrakcyjny, w sensie nie przykład tego naszych poglądów, tylko przykład taktyki wojennej, tak? To tylko chodziło. Więc wiadomo, ale myślę, że skończymy dygresję, bo już trochę za długa i myślę, że kiedyś w przyszłości taki temat też poruszymy osobno, nie?
Tak. Tak.
Natomiast tutaj wracając do meritum, czyli do tej samej Mariki, no to oczywiście wyrok jest ewidentnie jest to wyrok polityczny, bo tam uzasadnieniem tego wyroku było, że to była kradzież, tak? Napaść z kradzieżą.
Nie, że to jest napaść, przywłaszczenie, tam kradzież.
Mienia, no.
I sąd jeszcze podał, że jednym z argumentów za tym, żeby ją skazać, jest to, że była członkiem Młodzieży Wszechpolskiej.
No właśnie, i tutaj zobaczcie, do jakiego absurdu doszliśmy. W rzekomo liberalnej demokracji za bycie członkiem organizacji społecznej, która działa normalnie, legalnie w ramach tej liberalnej demokracji, bo to, że idea jest słuszna, to jest co innego i nawet jakby była nielegalna, to i tak by była słuszna, ale działa legalnie, więc z punktu widzenia liberałów to jakby, nie wiem, absurdalne w ogóle uzasadnienie, tak? Skoro oni dopuszczają wszystkie możliwe poglądy.
Bo pan przynależy do koła łowieckiego, a nie wiem, potrącił pan przypadkiem kotka, to znaczy, że trzeba panu skazać, nie wiem, na 10 lat, a nie na coś tam, tak?
Tak. Na zamęczenie zwierząt, no. No to mniej więcej jest tego typu uzasadnienie. No i właśnie ta brak symetrii tych liberałów to jest w ogóle jakiś absurd. I inną sprawą jest to, że samo jakby zwalczanie LGBT, tak, w przestrzeni publicznej nie powinno być karane, a wręcz nagradzane, ale to jest jakby dalszy cel.
No tak, nie no, w normalnych krajach tak jest. Jakby jakiś muzułmanin wyrwał tęczową torbę jakiemuś liberałowi z Ameryki u siebie w kraju, to by mówili, bardzo dobrze się zachował, a tamten niech jeszcze do paki idzie i do tej sytuacji powinniśmy dążyć.
I jeszcze pewnie by poszedł, jeszcze w dodatku, jakby się obnosił z taką torbą.
Daj Boże.
I dokładnie. I zobaczcie, jak my daleko odchodzimy od tego, jak powinno to działać u nas. I to jest po prostu absurd. I też tutaj jeszcze jak poruszyłeś temat muzułmanów, to też dodam tak nawiasem mówiąc, ci muzułmanie czasami są mniejszym zagrożeniem dla Europy niż nasi liberałowie europejscy w pewnym sensie, tak?
Ja powiem tutaj...
To jest trochę inna kwestia, bo migracja sama w sobie jest zagrożeniem, ale jak chodzi o islam sam jako taki, on jest mniejszym zagrożeniem niż liberalizm.
Dobra, może nie będę dawał mocnych dygresji, ale powiem tylko pokrótce, że jest teoria spiskowa w Wielkiej Brytanii, że służby specjalne zaczęły się obawiać aż tak daleko islamu, że zaczęli kreować ruchy muzułmańskie, na przykład islam z LGBT i takie rzeczy.
<laughs>
To jest niemożliwe, żeby muzułmanie sami robili takie rzeczy, przynajmniej moim zdaniem, więc to rzeczywiście mogła być robota, krecia robota, żeby przeciągać ich Czy skłócać wewnętrznie, tak? W jakimś kierunku, żeby to zaszło, żeby muzułmanie nie kłócili, znaczy nie radykalizowali się i nie szli drogą taką, jaką chcą, tylko poszli drogą właśnie tego, że jestem muzułmaninem, ale toleruję wszystko, tak jak pseudochrześcijanie jacyś, którzy tam odrzucili całą naukę Kościoła, poszli sobie do jakichś tam luteran czy innych kalwinistów, jakichś takich już zielonoświątkowców siódmego dnia, adwentystów czy innych i oni gdzieś tam akceptują wszystkie przemiany społeczne i tylko zostawili sobie wiarę w Boga, tak?
Reformowanych ewangelików czy coś takiego. No tak. I tutaj niestety my jak też to obserwowałem dyskusję na temat tej sytuacji z tą Mariką w internecie, na grupkach różnych. Ja często czytam sobie, co ludzie piszą, bo lubię widzieć po prostu, jak ludzie argumentują, bo to mnie też uczy pewnych rzeczy. W sensie ja się nie dowiaduję z tego nowych informacji, ale dowiaduję się jakby, jakie są emocje społeczne, to jest bardzo istotne. To czytałem bardzo często argumenty tutaj akurat zwolenników Konfederacji od strony Korwina, tych powiedzmy takich korwinistycznych zwolenników Konfederacji, to oni argumentowali często w sposób, że no ale jak to, przecież to była jego własność tego gościa, to ona zabrała mu własność.
Dziewczyny.
No to dziewczyny, przepraszam, tak, to była własność tej dziewczyny, no to skoro zabrała własność, to dobrze, że jest kara. No właśnie tutaj jest problem taki, że my, i nie jest przepchnięta w ogóle do przestrzeni publicznej dyskusja nad tym, że to jest własność, to jest w ogóle wtórne albo czwartorzędne w tej kwestii. Najbardziej istotne jest to, że to jest symbol ideologii, która nie powinna w ogóle mieć miejsca w przestrzeni publicznej.
Nieważne, czy coś jest dobre, czy złe, ważne, że jest prywatne dla liberała.
No dokładnie i to pokazuje, do czego prowadzi korwinizm filozoficzny, tak?
Ta filozofia liberalizmu jest sprzeczna z katolicyzmem, czego nie wiem, dlaczego wielu katolików nie zauważa, że prawo własności stoi zdecydowanie poniżej istnienia prawdy, dobra i piękna.
Tak.
To stoi przed prawem do posiadania czegoś. Zresztą posiadanie w rozumieniu katolika nie jest absolutnym prawem do posiadania czegoś, tylko jest, no mamy takie filozoficzne po prostu założenie, że posiadanie ma się przyczyniać do dobra wspólnego, a nie tylko i wyłącznie do dobra jednostki.
Znaczy, w katolicyzmie akurat posiadanie to też jest temat na osobny film, myślę, że tylko tutaj szybko
No bo katolicyzm dopuszcza kradzież, kiedy, nie wiem, umierają ci dzieci z głodu, a ktoś ma, nie wiem, 1000 chlebów, to możesz mu ukraść ten jeden chleb.
wtedy można przywłaszczyć sobie własność, to nie jest wtedy kradzież jako grzech, tak?
Tak.
Coś takiego jest. Natomiast kwestia jest taka, że w katolicyzmie własność rozumie się jako coś, co i tak ostatecznie nie jest moje, bo wszystko jest stworzone przez Boga i dane ludzkości. I wszystko należy do ludzkości i wiadomo, że tam ktoś to owoce swojej pracy należy otrzymywać, tak? To katolicyzm też tego uczy i to jest normalne. Natomiast owoców swojej pracy nie można wykorzystywać w złych rzeczach, czyli na przykład choćby nosić torby LGBT i tak dalszym wnioskiem.
Podoba mi się to, co kardynał Wyszyński kiedyś powiedział, czy napisał, że gdyby ludzie przestali wydawać pieniądze na grzech, a zaczęli wydawać na dobre rzeczy, to by się skończył głód i ubóstwo na świecie.
Tak, i tak będzie to wyglądać w czasach ostatecznych, ale na tej świecie niestety musimy pracować, żeby do tego ideału dążyć, to jest ideał.
Ale wolny rynek tego nie spowoduje. Ale wracając do...
No i to jest jeden z zarzutów, tak? Czy własność prywatna jest ważniejsza, czy, prawda, to jej zachowanie? No, z naszego punktu widzenia jest tak, że można robić pewne rzeczy nawet wbrew prawu, kiedy jest wyższa konieczność. Oczywiście może to zachowanie było głupie, że sobie sama tam poszła, zaczęła się szarpać.
To jest jeszcze inna kwestia, tak?
Natomiast samo założenie tego, że czegoś nie powinno być, a państwo tego nie egzekwuje, rzekomo katolickie państwo PiSu to wielki katotaliban, który pozwala na marsze wiadomo czyje, no to jest śmieszne po prostu, tak?
No tak, to jest po prostu żenujące i tu pokazuje stan nie tylko władzy, bo stan władzy jest jaki jest, opłakany, to chyba każdy z was, którzy to oglądają, wie. Natomiast to pokazuje również stan tego, że nasze społeczeństwo nie potrafi się bronić, a tym bardziej nie potrafi kontratakować. I to jest problem olbrzymi, na olbrzymią skalę. I jak my chcemy, żeby były sądy zreformowane, żeby to działało dobrze, bo sądy są absurdalne i takie wyroki, jakie ty dostawałeś również, o czym też kiedyś porozmawiamy w przyszłości.
Czy ja składam... Ja tak naprawdę tylko jedną sprawę miałem przeciwko sobie. Nie, no dobra, dwie. Jedną wygrałem, inną przegrałem, co było totalnie absurdalne, ale o tym kiedy indziej, bo to jest totalnie absurdalne.
No to jest też na dłuższą rozmowę, tak?
A jeszcze jest sprawa karna, w której ja byłem osobą poszkodowaną i jak w momencie, w którym sędzia dowiedziała się, jakie mam poglądy, stwierdziła, że ja muszę po prostu przegrać tę sprawę. W sensie nie może być na moją korzyść rozwinięta.
I tak w Polsce działają sądy i to się nie zmieni, jeżeli my nie zmienimy mentalności swojej na pierwszym miejscu, a później osób naszego otoczenia. To jest to, o czym my też mówimy, żeby zacząć od siebie, a wywlekać potem to na zewnątrz, bo jeżeli jedna osoba pociągnie za sobą 10 kolejnych osób, to i każda z tych 10 osób kolejne 10 osób, to zrobimy lawinę po prostu z kamyczka, tak? To jest taka taktyka, ale to jak się władza zmieni, czy nie zmieni, jak się zmieni nawet na chwilę, potem powróci inna, to i tak sądy raz może zrobimy reformę sądownictwa, a potem ktoś ją odwróci. To nie chodzi o to, chodzi o to, żeby społeczeństwo trwale wiedziało, że sądy muszą działać w odpowiedni sposób. I to jest ważne, tak? To jest, myślę, że to jest istotne.
Zacementowanie jest ważne, natomiast widzimy po Iranie, że znaczy, jeżeli są przemiany społeczne, a system jest konkretnie zabetonowany, to i tak, i tak dojdzie do tego, że system w pewnym momencie się zawali po prostu. Dlatego ważniejsze jest to, jacy będą ludzie, niż jakie będzie prawo, ale oczywiście prawo trzeba i tak zmieniać.
Znaczy, Iran to akurat jest specyficzny przykład, myślę, że kiedyś pogadamy sobie o samym Iranie, bo to jest bardzo ciekawy temat ogólnie.
No, Republika Ajatollahów jest wspaniała.
I w ogóle system, ale też jak to działa w praktyce. Natomiast trzeba pamiętać, że Iran nie jest takim monoetnicznym państwem jak Polska, tak?
No tak.
To trzeba pamiętać. I tam mniejszości niekoniecznie, o tyle o ile Persowie sami sobie popierają być może w większości władzę, o tyle niektórzy z mniejszości, jest demokracja, ale nie liberalna, ograniczona, tak?
Tam jest demokracja, to trzeba pamiętać, to nie jest tak, że tam jest jedna partia.
Ale to też mówię, to jest inny temat.
No tak, ale są partie kobiet nawet.
Są partie kobiet, ale trzeba pamiętać, że tam akurat jest ciekawy model demokracji, ale myślę, że to jest na inny temat odcinka, tak?
No to do puenty. Co z tą Mariką? No bo mamy wyrok, który jest absurdalny, to już wszyscy wiemy, opowiedzieliśmy o tym. Mamy zachowanie, które można różnie oceniać, czy było mądre, czy głupie, bo taktyka polityczna to jest zupełnie coś innego niż...
Tak, to jest...
Ale to zaszło, tak? To zaszło. Można z perspektywy czasu ocenić. Natomiast rozwiązanie tego wszystkiego no było takie, że wyrok jest absurdalny. Potem się co działo? Po roku siedzenia Wstawili się za nią, bo ona dopiero wtedy chciała, działacze Młodzieży Wszechpolskiej, tak? Jak już jej rodzina, tak? Czy ona sama wyraziła taką chęć, żeby jej pomóc, bo wcześniej nie chciała żadnej pomocy od nikogo i między innymi dlatego też taki jest wyrok. Ale no nie nam oceniać, bo finalnie wina nie jest, że wyrok jest jej winą, bo nie wiem, bo nie miała prawnika, tylko nie powinno takiego wyroku być w ogóle przez nikogo wnioskowanego, czy przez prokuraturę, czy przez sąd.
Tak.
A w tym momencie wyrok jest zawieszony prokuratury sterowanej przez Ziobrę, która wnioskowała 3 lata. Teraz Ziobro zawiesił wykonanie sprawy do momentu rozpatrzenia wniosku przez prezydenta. No i zobaczymy. Moim zdaniem Duda nie łaskawi jej,
No on potrafi się wycofywać z takich rzeczy w ostatniej chwili.
dlatego że tutaj jest sprawa ideologiczna. A Andrzej Duda chce do ONZ-u albo NATO. Zobaczymy, gdzie pójdzie. W NATO ma dostać dość wysoką funkcję, o czym mówią ludzie z jego środowiska. Ja też rozmawiałem z ludźmi ze środowiska Andrzeja Dudy. Po prostu on jest karierowiczem i nie wiedziałby, co robić po prezydenturze, w związku z czym chciałby pokazać się jako taki prezydent, wiecie, umiarkowany, co tam wcale nikomu nie zaszkodził.
Trochę w te, trochę w tamte.
No tak, kiedy trzeba sprawy ideologii, no, jeżeli chodzi o ideologię, on nie ma żadnej, tak? To jest człowiek, który tam w przemówieniach to jest świetny, bo mu coś napisze przemówienie, on tam powie, żołnierze wyklęci, wspaniałe, coś tam, coś tam, coś tam. W praktyce, znaczy ja tak zakładam, że on nie wstawi się za nią, ona odsiedzi ten wyrok. Możliwe jeszcze, że jakimś, nie wiem, nie wiem, czy to jest zgodne z prawem, kiedy już zapadł wyrok i już jest w realizacji, czy prokurator generalny może zawnioskować o kasację tego wyroku i rozstrzygnięcie jeszcze na przykład w innym sądzie, nie wiem, może tak jest, nie jestem pewien, bo o takich sytuacjach po prostu nie słyszałem, ale wydaje mi się, że po prostu ona może odsiedzieć cały wyrok i to będzie absurdalne i to będzie bardzo mocno na niekorzyść PiSu.
To będzie bardzo kompromitujące wręcz dla władzy.
I wtedy powinniśmy właśnie radykalizować tych pisowców, ale o tym, jacy są pisowcy, z którymi ja miałem do czynienia w wieku 40, 50, 60 lat, nigdy tak biernej grupy w życiu nie widziałem ludzi. Tak biernej w momencie, w którym są, no oni nie są władzy, jeżeli chodzi o wyborców czy aktywistów, ale są tak bierni, że naprawdę, no nie wiem, łatwiej chyba słonia obudzić jak śpi, <laughs> patykiem go tam okładając, żeby nie poszedł 100 kilometrów gdzieś, niż ich, kiedy oni już mówią, a zagłosowałem, to wszystko już jest okej.
Znaczy tutaj jeszcze dodam do tego jakby wyroku meritum, bo to jest jakby temat odcinka, że ten wyrok musimy my, jako szeroko pojęta prawica, traktować nie tylko jako egzekwowanie sprawiedliwości w pewien sposób, bo to też, ale nie tylko to, tylko musimy to traktować jako również element naszej walki ideologicznej, bo to jest element naszej walki ideologicznej i musimy też jakby pokazać tutaj solidarność naszego środowiska i również musimy pokazać, że potrafimy się postawić opresyjnemu systemowi, który zwalcza w imię liberalizmu nasze poglądy.
Gdyby 100 tysięcy ludzi poszło z widłami pod ten sąd, to zaraz by się zaczęło myślenie, a może by skasować ten wyrok, a może coś tam.
To trzeba pokazać też.
Różne rzeczy się dzieją. Jeżeli nagłośnisz coś bardzo mocno i ludzie rzeczywiście będą chodzili i palili pochodnie i krzyczeli tam, nie wiem, powiesić jakiegoś sędziego czy coś, to wtedy System zaczyna rozumieć, że coś jest nie tak i muszą się wycofywać z pewnych rzeczy. Natomiast jak mogą sobie pozwalać za każdym razem na coraz więcej, to oni nie przestaną. Oni dobrną do tego, że jakiś tam sędzia 50 zł sobie na stacji benzynowej przywłaszczył, to tam machnęli ręką i go tam uniewinnili. Czy ktoś rozjechał jakąś kobietę na pasach, to też nie wiem, nie pamiętam, jak się ten wyrok skończył, ale chyba też został uniewinniony. A my za, nie wiem, za przypadkowe potrącenie kogoś na pasach, jak się dowie sąd, jakie ma poglądy, to na najwyższe widełki. I to jeszcze, ja na przykład zaspoileruję, ja w swoim wyroku mam, że jestem recydywistą. Jak można być recydywistą, jak pierwszy raz, rzekomo, bo wcale nie złamałem żadnego prawa, jest się recydywistą, tylko za poglądy.
Bo recydywistą jesteś właśnie, bo masz poglądy, które masz cały czas.
Prokurator jeszcze argumentował, pokazując na mieczyk Chrobrego, który miałem w klapie, że to już jest poważne zagrożenie dla społeczeństwa, bo ja się nie wstydzę swoich poglądów. A jakbym się wstydził, to może by wyrok był mniejszy.
To wyobraźcie sobie, jak te dziady, co tam siedzą w tych sądach, czym się kierują.
Ale sędzina dała mi większy wyrok niż prokurator chciał jeszcze.
Tak?
No. To jest, no, nie zdarza się często.
No, poleciała sobie po prostu.
Ale ona mnie nienawidziła, widać było po jej oczach, że ona to by mnie zabiła, gdyby mogła.
Tak. No i mówmy, że sądy są wolne w Polsce.
Nie ma żadnych wolnych sądów. Jedyne wolne sądy, mam nadzieję, że będą w momencie, w którym pewni ludzie zrobią pewne rzeczy i pewnego dnia ci ludzie, którzy teraz są w sądach, znikną. Nie mogę inaczej powiedzieć, bo można odpowiadać karnie za to, co chciałem przedstawić.
No ale mogłoby ich po prostu nie być, tak, tam.
Wyparują.
Tak. I jeszcze tutaj to, co dodam, to to, że jakby sądy wolne na sposób myślenia liberalny, to nie jest to, co jak my myślimy o sądach, tak? To też dużo osób może pomyśleć. Sąd powinien również uwzględniać interes państwa i interes narodu w swoich postępowaniach. Mówimy w tej perspektywie takiej ostatecznej, jak chodzi o cel działalności.
Bo wyroki zapadają w imieniu Rzeczpospolitej.
Sąd...
To nie jest wyrok...
Tak.
Teraz mamy, który nie powinny się nazywać w imieniu Rzeczpospolitej, tylko w imieniu prywatnej, lewackiej aktywistki, którą bez wątpienia była ta babka, która na przykład mnie skazywała, czy Marika, tak?
Tylko w imieniu jakiejś ideologii. Tak. Tak, a sądy muszą służyć interesowi państwa i interesowi, jako nacjonaliści mówimy, interesowi narodu i uwzględniać te interesy również w tym, jak wydają wyroki, więc do tego dążmy, żeby tak było, a nie żeby sądy były jakimiś tam bezideowymi rzeczami, które na równi, bo tak prawica często myśli, na równi będą rozpatrywać sprawy jakichś właśnie tęczowych działaczy i nacjonalistycznych. Nie, to nacjonalistyczni działacze powinni mieć, tak, ale to tutaj dodaję, nacjonalistyczni działacze powinni mieć możliwość działania, a lewicowi, liberalni nie.
O tym mówiliśmy ostatnio w programie. No i tak to wygląda.
Tak powinno to działać.
Wysyłajcie SMS-y o treści tak, jeżeli zgadzacie się z wyrokiem sądu. Nie no, żartuję oczywiście. Zostawcie suby, jeżeli wam się podobało, pamiętajcie o tym, żeby też łapkę w górę dać, napisać komentarz.
Piszcie komentarze.
Jeżeli dotrwałeś do końca, to napisz w komentarzu: nie zgadzam się z wyrokiem na Marikę.